Trener Patryk Tkaczyk z nami na gościnnych obiektach BKS Skorpiony Szczecin. Przed chwilą tutaj mieliśmy świętowanie sukcesu na Mistrzostwach Europy Juniorów. Tam Nadia Formela z medalem, no i przede wszystkim mistrz Europy Juniorów Fabian Urbański. Jak to wszystko tutaj przeżyliście w klubie?
Witam serdecznie, dziękuję bardzo. No, bardzo się cieszymy z tego względu, że te Mistrzostwa Europy tak dobrze wyszły, ze względu na to, że Nadia Formela po przerwie spowodowanej niepowodzeniami, czy to w losowaniu, czy po prostu po ciężkich walkach nie miała osiągnięć na arenie międzynarodowej, a tutaj dwie wygrane walki. Pierwsza z wicemistrzynią Europy, Węgierką, w bardzo dobrym sposób wyboksowała ją w walce ćwierćfinałowej o medal z zawodniczką z Belgii. Dominacja, czysty, bardzo dobry boks z daleka, bez jakichś niepotrzebnych szarpanin czy walki w półdystansie po swojemu. No i walka półfinałowa z późniejszą wicemistrzynią Europy, która przegrała z dominatorką tej walki, Ruby Angielką. Ale naprawdę bardzo dobra dyspozycja. Myślę, że to tylko jest taki początek tego, jak Nadia będzie wyglądała później w boksie seniorskim.
No dobrze, a co możemy powiedzieć o Fabianie Urbańskim? Na ile ukształtowany to już pięściarz, no bo w tych wszystkich dotychczasowych kategoriach wiekowych już wiedzie prym. No, w juniorach Mistrzostwo Europy, jak to się będzie dalej układało, no i jak oceniasz jego występ tutaj w Czechach?
Fabian Urbański no, co roku zdobywa medale na dużych imprezach międzynarodowych. Jest sprzed 2 lat mistrzem świata juniorów młodszych. No i tutaj tak samo zakończył tą grupę wiekową junior z dużym wynikiem, mistrz Europy. 39 lat czekaliśmy na to, aby mistrz Europy był znowu w Polsce po Andrzeju Gołocie. Jesteśmy dumni. Dyspozycja jego bardzo dobra. Z walki na walkę coraz lepsza. Tutaj byłem z nim od początku do końca i mogę tylko przytoczyć walkę ćwierćfinałową, gdzie spotkał się z zawodnikiem z Niemiec o bardzo dobrych warunkach fizycznych. Praktycznie prawie 2 metry wzrostu, duży zasięg ramion, niewygodny. Miał też taktykę na Fabiana, żeby za bardzo na niego nie iść, bo Fabian jest bardzo dobrym zawodnikiem kontrującym. Także dużo go to kosztowało, ale jak było później widać w turnieju, czy walka w półfinale z Węgrem, który ma już 3-4 walki zawodowe, jest mistrzem Europy młodzieżowym w boksie zawodowym, a pokazał super boks, no i finał. Finału spodziewaliśmy się dużo, dużo trudniejszego niż półfinał, z tego względu, że wiadomo, kto dochodzi do finału, no to musi coś prezentować sobą. A Fabian zaboksował genialnie. 3 razy liczony przeciwnik, raz po ciosie na górę, drugi raz na górę i również czas na tułów. Naprawdę dyspozycja super, wykorzystał wszystkie swoje elementy, takie czas reakcji, praca nóg. Naprawdę boks na wysokim poziomie.
No właśnie, no bo wygrać mistrzostwa turniej to jedno, a wygrać w takim stylu, jak wygrał Fabian, to jest zupełnie inna para kaloszy.
No tak, też po całym turnieju miałem okazję porozmawiać też z innymi trenerami z różnych reprezentacji, między innymi Anglii, Niemiec czy Węgier.
i Gruzji, gdzie wprowadzili naprawdę dużo zawodników do finałów. No i oni mówili wyraźnie, Fabian Urbański, najlepszy zawodnik Mistrzostw Europy. To o czym świadczy.
Mamy rok 2025, Igrzyska w Los Angeles, tak sobie wybiegnę do przodu, w 2028. Możemy w kontekście Fabiana Urbańskiego mówić o tych igrzyskach w Los Angeles? Czy to jeszcze za wcześnie?
Wiadomo, wybiegamy też w przyszłość, chcielibyśmy bardzo. Mamy teraz czasu troszeczkę. Na razie cieszymy się tym, co jest. Fabian jest młodym zawodnikiem. Chcielibyśmy mądrze to zrobić, poprowadzić go w tym kierunku w boks seniorski, bo przeskok, mimo tego, że może być i jest najlepszy w Europie jako junior, no to wiadomo, że nad średni czy tam dobry senior sprawi mu ogromne problemy. No i my musimy go przygotować na to. W klubie mamy dużo zawodników, tak jak Sebastian Wiktorzak, Łukasz Stań, którzy są zawodowcami, też z nim robią, też mu pomagają, też go uczą tego boksu. Mamy zawodników boksu olimpijskiego też na wysokim poziomie, z którymi się gdzieś tam już ociera, między innymi Mateusz Urban, Patryk Borucki czy Mateusz Bereźnicki. No, staram się go w to wprowadzić. Jak będzie? No prosiłbym o cierpliwość, no bo nie chcielibyśmy aż tak mocno wybiegać w przyszłość.
Mhm. Jasne. A jak z warunkami fizycznymi Fabiana? Bo on podskoczył teraz 80 kg, no nie jest gigantem. Pokazał na tych mistrzostwach, że sobie z tym radzi, ale w kontekście takim światowym, ewentualnie seniorskim, jak to może wyglądać?
Teraz
Znaczy to jakieś obawy?
na Mistrzostwach Europy był tylko jeden przeciwnik, który naprawdę odbiegał warunkami fizycznymi, tak jak wspomniałem, zawodnik z Niemiec. No miał mega warunki fizyczne, ponad 2 metry, prawie 2 metry wzrostu, długi zasięg ramion, to tylko on. Natomiast inni zawodnicy już nie było takiej dużej różnicy. Okej, może są troszkę wyżsi, może mają dłuższy zasięg ramion, ale Fabian ma to coś. Ma czas reakcji, ma genialną pracę nóg, on czuje boks i to widać w ringu.
No właśnie, na koniec powiedzmy o Fabianie, no, kibicom, którzy powiedzmy nie oglądali jego walk. Czym on się wyróżnia, co jest w nim szczególnego?
Tak jak wspomniałem, on czuje boks. Wywodzi się z rodziny bokserskiej. Z tatą zresztą też trenowałem, to jest mój serdeczny kolega. Ma starszego brata Aleksa Urbańskiego, który też ma super wyniki, dwukrotny mistrz Polski juniorów, brązowy medal na Mistrzostwach Europy, więc oni to mają we krwi. Oni to czują, oni to umieją, ciężko trenują, są w szkole mistrzostwa sportowego, gdzie trenują 2 razy dziennie i to też przynosi efekty. W tygodniu 10 jednostek treningowych, w tym weekendy jeździmy, boksujemy, jak nie walki, to sparingi i to przynosi efekty. Naprawdę myślę i mam duże, duże nadzieje z nim związane.
Tak sobie przypomniałem, że ja sam robiłem wywiady z Danielem Urbańskim chyba w 2012 jeszcze, kawał czasu temu. Jeszcze zachęcająco rodzinę na koniec, kończąc wątek Fabiana, który z Urbańskich jest najlepszy? Bo słyszałem, że Fabian niekoniecznie musi być tym najlepszym ostatecznie w przyszłości.
Nie chciałbym ujmować, bo oni są naprawdę, każdy z nich ma swoje atuty, ale wychodzi tak, że Im młodszy, tym większy talent. Tym większy talent, tak, tym większy talent.
Czyli coś tam jeszcze szykujecie. I na koniec jeszcze BKS Skorpion Szczecin, Szkoła Mistrzostwa Sportowego. Jak to u was wszystko wygląda, bo efekty waszej pracy widać. Pełna sala to naprawdę no, pięknie wygląda.
Na chwilę obecną i mam nadzieję już na dłużej nazywamy się PGE, BKS Skorpion Szczecin.
PGE.
Tak, to jest ważne. Szkoła Mistrzostwa Sportowego, klasy bokserskie od czwartej klasy, czwarta, piąta klasa to są sporty walki, gdzie mają trening ogólnorozwojowy bokserski z elementami też zapasów i jiu-jitsu. Natomiast piąta, szósta, siódma, ósma klasa to już jest SMS. No tak samo liceum. W szkole mamy około ponad 70 zawodników samych klas bokserskich, więc ta też już siła młodych robi swoje. Nie ukrywamy, że ilość robi dużą robotę. Partnerzy, ćwiczenia w parach, sparingi, sparingi zadaniowe, technika, taktyka walki. Tak, to jest, ta frekwencja dużo robi, nie? I dzięki temu, że mają z kim robić, jest taka duża możliwość robienia w parach, oni się rozwijają. Nawet ci zawodnicy, którzy przychodzą do nas, a nie mają jeszcze wyników sportowych, to czy to minie pół roku, rok czy dwa, oni zaraz też pukają do drzwi o te najwyższe wyniki.
Jeszcze na koniec, wracając do Fabiana, kiedy możemy spodziewać się jego walk w boksie seniorskim, takich prawdziwych testów? Bo do ligi chyba jest zgłoszony, tak?
On do ligi jest zgłoszony, ma ukończone 18 lat. Mamy takie plany związane z nim, żeby gdzieś tam też go sprawdzać powoli. Jeszcze w tym roku ma start w meczu tutaj w Szczecinie, gdzie będziemy organizować mecz międzypaństwowy i chcielibyśmy się po prostu pochwalić tymi zawodnikami naszymi najlepszymi. No i Fabian do takich należy. Mamy też dla niego przygotowany start też międzynarodowy tydzień później w Koszalinie. Dużo eksploatować go nie będziemy. Z tego względu, że to były ciężkie mistrzostwa, stoczył 4 walki, a wcześniej jeszcze również startował, więc do końca roku mocno nie będziemy go eksploatować, ale po nowym roku już mamy plany związane z tym, żeby gdzieś tam go sprawdzać.
Dzięki.
Dziękuję.